To jest stały pastucha, który już kilkadziesiąt lat, no nie dziesiąt, no ale można powiedzieć 20 lat on tylko tym pracuje na tym pastwisku. Określimy go kierownik użytków zielonych. Nas trzech to ten, jak to jest? Takie te włosy, co tak na kolorowo w telewizji tam występuje. Nas dwóch?
Czy Ich troje?
Jo, o, Ich troje.
No.
Tu na tym mostku z tym facetem. One przyjechały tak, jak wy teraz jesteście państwo. I one go się pytają, ile tych sztuk, co i jak. A co panowie, się pyta ta? A bo my jesteśmy nas trzech, czy tam nas dwóch?
Ich troje.
Ich troje, o, te nazwy. A on mówi, a ten mówi tak: „Panie, co pan pierdolisz, ja to widzę dwóch”. A on mówi: „To jak pan widzi? Wczoraj to popiłem, ale dzisiaj to jestem trzeźwy, tylko dwóch”. I tu się tak śmiały, tu, o, na tym mostku, o tu. No, ja was widzę, naprawdę, to taka historia była. Tak na kolorowo coś robi te włosy ten facet. I mówi, że ten mówi, co? Wczoraj to popiłem, to może bym widział podwójnie, ale dzisiaj, mówi, widzę przecież was dwóch.